Czy to jest prawda, że już jest przesądzone, że myśliwce F-16 będą patrolować przestrzeń powietrzną nad terenami ogarniętymi wojną? Już jest taka decyzja?
Jest taka deklaracja z naszej strony, że jesteśmy gotowi uczestniczyć w patrolach takich monitorujących i zgłosiliśmy 4 nasze samoloty. I szczegóły będą już uzgadniane na poziomie technicznym, prawda? W każdym razie taka deklaracja z naszej strony padła. Potwierdził to minister obrony, potwierdził to prezydent. Nie ma prezydent, natomiast stwierdził, że oczywiście nasze zaangażowanie się w działania przeciwko ISIS czy Daesh, jak niektórzy wolą mówić, tylko przeciwko państwu islamskiemu, no, są wyrazem solidarności z resztą naszych sojuszników. Takiej samej solidarności oczekujemy w kwestiach wschodu. Natomiast na razie nie ma mowy o obecności żołnierzy.
Panie ministrze, krótko zapytam, bo musimy kończyć. Czy to jest barter związany ze wzmocnieniem wschodniej flanki?
To chciałem dorzucić. Nie, to nie jest barter, to jest po prostu konsekwencją polityki 360 stopni, która jest prowadzona w NATO, czyli widzimy zagrożenia zarówno ze wschodu, jak i z południa. I tego samego oczekujemy od sojuszników zachodnich, że również będą przywiązywali wagę do tego, co się dzieje na wschodzie, na wschodniej flance NATO.
I reszta się nie zmieści. Paweł Soloch, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Beata Michniewicz. Do usłyszenia.
Dziękuję, dziękuję Państwu.